Kochani widzowie, a dzisiaj właśnie robimy mój wymarzony centrum, moją wymarzoną centrum handlowe. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. No, mamy pół godzinki czasu, więc myślę, że nam starczy. Zacznijmy sobie od tego pokoju. Najpierw wybierzmy, jak będzie to wyglądać. Chciałabym, żeby to była lodziarnia. Ten tutaj pokoik. O, ten tutaj, tak? Ten tu. Dobra. O, tutaj coś takiego mamy. Może bym coś takiego wykorzystała. Nie, taka lada, tak. Tutaj będą smaki lodów. O, tak, mhm, dobra. Teraz tutaj dajemy komputer. Szczerze, kochani, wszystko teraz robię na miejscu, w ogóle nic sobie nie wymyśliłam, co by tutaj dać. Dalej jeszcze nie jestem tak przystosowana do tego, gdzie co jest, więc no, czasami będzie trzeba szukać. E, dobra, tutaj e, jakaś ładna roślinka. O, dobra, kaktusik. Teraz bierzemy lody, główny składnik. Dobra. Troszkę wyłożę sama i zaraz będziecie już wszystko widzieć. Dobra, kochani, gotowe, tylko teraz jeszcze dodam troszkę więcej tych lodów, żeby nie było ich mega mało. Tylko żeby było troszkę więcej, tak? E, dobra. Tak, tutaj, okej, git. Jeszcze, kochani, zrobię siłownię, to będzie piękne, kochani. Tak. I z całego serca Wam dziękuję za już cztery tysiące łapek, w, e, no, subskrypcji. E, to będzie jednak cukiernia, więc będą i lody, i wszystko takie fajne, pyszne rzeczy. Dobra, tutaj teraz. A, ja chciałam lodówkę. E, dobra, tu. To. Okej, teraz tutaj bierzemy torty. Tylko to otwórzmy najpierw. Dobra, torciki. Bo tak sobie spojrzałam na to. O, torta bym sobie zrobiła do tego. E, dobra. Dobra, tutaj mamy pudełeczka. Będą te. Tutaj. Cztery. Dobra, tutaj to. Tutaj. Halo, przesyłka, przesyłka. E, dobra, tutaj y, damy im tu tort. Dobra, tu i tu. Dobra, kochani, teraz jeszcze sobie te torciki dajemy, tak? Tutaj mamy w, nas do stolika damy. Stolik mamy tutaj specjalny. Nie, to nie ten. No to musimy teraz znaleźć taki stolik specjalny. Może byśmy dali tutaj takie, że to niby trochę takie na dworze, trochę nie. No dobra, tutaj jeszcze kanapę damy.
Jakąś ładną, taką fajną. O nie, wszystko mi znów wyleciało. No to nic. E, no, dajmy sobie to i taki fotel. Dobra, teraz jeszcze dajemy stolik. To tu, to tu, to tu. E, dobra. Okej. Może damy jakiś obraz, ale najpierw jeszcze dajmy żyrandol. <laughs> Żyrandol do cukierni. Tak, o, pięknie, ślicznie. Jeszcze kwiatuszka damy. Lubię bardzo tego kwiatka. E, tutaj. No dobra. E, tutaj jeszcze damy tego. Nie, tego kwiatka damy tu. To wyrzucamy. Tutaj teraz mamy. Mm, o tak, to. Jeszcze to szklane tutaj jest. Bierzemy jakiś taki torcik. Nie ten. Weźmy. A, to nie to. To, to. A nie, to też nie to. To jest ten. No ciągle mi się to myli, kochani. E, dobra, dajemy to do tego. O, idealnie. Może bez tego? Nie, z tym. No i oczywiście babeczki muszą być, prawda, kochani? E, więc tutaj znajdujemy tą tackę i dajemy tam mnóstwo babeczek. I pier... Nie, pierniczki się skończyły. Jeszcze z borówkami. Tak. One są przepiękne. Może będzie się dało z tym też zrobić? Nie. No to to już teraz wiecie. Od kogo? Od Agi Xoxo. Dobra. E, jeszcze oczywiście dajemy tutaj y, automat z cukierkami, ale fajnie. Uwielbiam, kochani, jak wszystko jest tak napchane w Toca Boca. To jest bardzo wtedy ładnie wszystko wygląda. <laughs> Wiem, że dziwnie to zabrzmiało, no ale nic. E, dobra. Mm, może jakąś muzyczkę tutaj damy. E, Nie. Ale takie już gitarki możemy dać. Co ja robię? <laughs> Daję gitary do cukierni. Może to nie jest najlepszy pomysł, ale już nie będziemy się nad tym zastanawiać. E, dobra. Limonka. Truskawka. No i damy też przekąski. Oczywiście do lodówki. E, no i torcik. I jeszcze tylko tą przestrzeń musimy zapełnić. O tą tutaj. Więc musimy coś tutaj wykombinować albo zrobić tak. To tu. Bez tego. No i kochani, tak też wygląda bardzo dobrze, wam powiem. Chyba. No, tylko teraz tutaj coś musimy włożyć, tak? No tutaj będzie... O, to, tak? I tutaj jeszcze szafkę mamy. O, tu, to. Dobra. I w, w środku tej szafeczki będą takie cukierki i takie różne. O. Tutaj i tu. Widziałam tu chyba jeszcze jedną. O, tak, o to mi chodziło. Yy, no i torty. <laughs> Chociaż nie pasuje to, to to nic i tak tutaj damy. Jeszcze dywan oczywiście, prawda? Bo dywany zajmują dużo fajnego miejsca. Takiego niepotrzebnego. Tylko teraz jeszcze musimy wykombinować, co tutaj daje, e, co dajemy tu. Ale jeszcze chwila, ponieważ chcę dać tutaj jeszcze torebeczki. Damy te. Hmm. Tak, o, tutaj właśnie tego szukałam, kochani. E, to tu, to tu, to tu. O, tu, to damy tam. Nie chciałam tego tu dać, ale jest dobre miejsce. E, tutaj damy to. A tutaj damy...
Zniknęło nam. Misia nie chcemy. O, tak, idealnie. Kochani, zapomnieliśmy jeszcze o stolikach, bo przecież nie może tylko być jedna kanapa, prawda? E, dobra, tutaj może za duże. Musimy zrobić taki mały. O, o takim mówiłam. <laughs> Ciągle teraz mówię. O, o takim mówiłam. Okej, tu. Oczywiście nie można zapomnieć o kwiatuszkach, prawda? Tutaj i tam jeszcze to. A to tu. Nie. Dobra, no i git. Dzień dobry. Dzień dobry. Lenka, co ty tu robisz? Kupiłam sobie ciastko yy, dla mojej mamy, bo ma dziś urodziny. A to życzę jej wszystkiego na, najlepszego i powiedz, że pozdrawiam. Okej. Okay. Jeszcze moja mama miała prośbę do widzów. Muszę mi coś powiedzieć. Widzowie, zostaw suba!